Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w pierwszym odcinku z gry Luna The Shadow Dust. Jest to przygodówka w point and click, więc ogólnie będziemy poruszać postacią poprzez po prostu klikanie na ekranie. Będziemy w ten sposób rozwiązywać zagadki, no i będzie opowiedziana jakaś tam historia. Właśnie te, tego typu gry za bardzo na moim kanale nie było, więc właśnie postanowiłem po raz pierwszy taką grę nagrać. E, ogólnie takie gry sobie właśnie czasami pogrywam samemu i ogólnie w miarę lubię. E, co ciekawe, ogólnie w tej grze będziemy poruszać dwoma postaciami, e, które będą ze sobą jakoś połączone i jakby będą musiały współpracować, żeby rozwiązywać zagadki. I ogólnie w tej grze nie będzie żadnych dialogów, gdzie właśnie zwyczajnie w takich grach to jest bardzo dużo takiego gadania. To tutaj historia ma być opowiadana przez ogólnie animację i obraz po prostu, bez żadnych dialogów. No i ogólnie jestem bardzo ciekawy, jeszcze w grę nie grałem. No i chyba zaczynamy. Dobrze, więc mamy naszą główną bohaterkę. No i właśnie tak możemy e, się po prostu już poruszać. Dobrze. Widzę, że na początku jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu. I mamy jakiegoś ognika. To rozumiem, że ten ognik będzie też naszą postacią, bo właśnie tu mają być właśnie dwie postaci. Więc jakby obstawiam, że ognik będzie jedną z nich. A no, no główną będzie nasza bohaterka główna, tytułowa Luna. Ciekawe jest to, że to jest jakby jakiś ptak, który jest na cieniu, ale nie ma go na krzaku. Okej. Ciekawe. Ogólnie właśnie to jest też... Yy, bo ta, ta gra w ogóle właśnie też nie jest tak animowana zwyczajnie. Ona jest taka animowana ogólnie w takim dość starym stylu. I jak widać, te animacje są takie dość e, poklatkowe, jakby no nie ma jakichś tam sześćdziesięciu F P S-ów. Więc myślę, że to jest takie trochę też jakby taka podróż w przeszłość trochę, jakby, jakby, tak jak były tworzone te stare gry. Okej. Czyli nasz ognik jakoś zasilił te drzwi.
Okej. Pojawiła się jakaś pseudopiramida, tylko taka trochę krzywa. Hmm. Aha, i czyli teraz rozumiem, że już normalnie będziemy mogli wejść. Normalnie myśl, się wyda- obstawiałem, że jak są te drzwi, on je zasilił, to że po prostu one nas gdzieś tepną, a tu wyszło, że się w ogóle pojawił budynek przed nami. Okej, tutaj będziemy się po prostu raczej wspinać na górę tej piramidy, wieży. Hmm. Okej, no to na początku tutaj... Aha, no miałem mówić, że tutaj nic nie ma, ale najwyraźniej coś jest, bo nie mamy klucza. A... Głównie co ja tutaj widzę, to są te świeczki, ale no żadnej nie mogę kliknąć. Jest tu jakaś taka... Hmm. Nie ma żadnej tutaj takiej pomocy, bo czasami w takich grach, jak się przytrzyma prawy przycisk myszy, to się pokazują miejsca, w którym, w których możemy mieć interakcję. Ale widzę, że tutaj takiego czegoś nie ma. Mm. O nie, dzieje się coś. Aha, czyli musiałem postać tutaj. A to może tak od początku to zrobimy. A nie, teraz się to cofa. Okej, ale dobra, no to stańmy na początku. Tak, i się teraz koloruje. Mm. Dobra, no i co to jest? Jest jakaś postać. No tutaj klucza raczej nie ma. Tak, ale jak po kolei to robimy, to, to się już nie odkolorowuje. Tylko po prostu po kolei to mamy przejść. Hmm. Okej, czyli rozumiem jakby, no, że była to jakaś wieża. Oni gdzieś popłynęli sobie stąd, bo musieli chyba uciekać. I tak chyba jakiś potwór chyba napadł to miasto.
Aha, no i potem musieli się chować w jaskini i e, uciekać przed potworami. Okej, no to będzie ciekawe na pewno, bo jakby jak mamy taką zwykłą przygodówkę, gdzie mamy dialogi, no to jednak postaci jakby nam wprost mówią, co się dzieje. A tutaj będziemy musieli się doszukiwać ogólnie w jakichś tam właśnie takich rysunkach po prostu, jaka jest historia, co nie? Okej, czyli już widzę, że po prostu idziemy wyżej. Ciekawe, jak wysoka ta wieża jest. No ogólnie z tego co wiem, to gra sama w sobie nie jest jakoś mega długa. E, więc w jakieś trzy godzinki e, powinniśmy ją przejść. Ale no, dobra. Tu mogę coś kliknąć. Ale dobra, po prostu jak mamy jakąś interakcję, to mamy paluszka, więc jakby nie mamy całkowicie na oślep. Hmm. Dźwignia. Okej, opuściliśmy świeczkę, a i zgasiliśmy ją. I co, tyle? Bo jakby się drzwi otworzyły. Nie, <laughs> się tylko się zaświeciło, ale... A chyba mamy czerwony, żółty i niebieski. To czy to ma być kolejność, czy co? Chyba że to mogę kolor zmienić. Tak, mogę go zmienić, to czerwony. Żółty już jest na zegarze, i się go nawet chyba nie da zmienić. I niebieski. Okej, od razu się zaświeciło, że zrobione, a i tyle. Okej, czyli to już widzę, że jakby... Bo są jakby takie niektóre takie przygodówki, w których mamy jakby taką jakąś dużą lokację, która się składa z kilku ekranów i musimy z jednej przynieść rzeczy, potem pójść do drugiej i w ogóle bardzo dużo takiego chodzenia jest w nich, a tutaj widzę, że będziemy po prostu z pomieszczenia do pomieszczenia przechodzić i się nie możemy, nie możemy się cofnąć, okej. Ale coś mi się wydaje, że to raczej będzie bardziej polegało na takich zagadkach w obrębie jednego pomieszczenia, a nie na, takie, na takim błądzeniu po dużej lokacji. Dobra, no to co my tu możemy zrobić? Hmm. No jakby nie do końca widzę jakąkolwiek interakcję.
Na pewno tutaj są te obrazy. Coś z nimi raczej będzie na rzeczy. Ale to... Ale możemy się jednak ogólnie wrócić, więc jakby... A! A nie, my się nie możemy wrócić. Po prostu tutaj ta zagadka polega na tym, że będziemy jakoś tak przechodzić drzwiami. Aha. Jakby wrócenie jakby wczytało ponownie lokację już teraz. To ja mam po prostu przejść cztery razy. Po prostu tak... O nie, teraz się nie zrobiło. Okej. Mm. Interesujące. Ale na pewno coś się zmienia, bo tutaj ta, to światełko, jak przechodzimy, e, to jakby fazy księżyca przedstawia. Tak mi się wydaje. Okej, ale no... Ale no patrzcie, na tych obrazkach z tymi królikami e, też mamy fazy księżyca, bo jakby tu mamy taki... No, no są po, po prostu przedstawione też tutaj. Ale to teraz... Jak to zrobić? Bo jakby... O, teraz się zapaliło. Nie wiem, teraz w prawo. Nie, ej. Trochę tego nie kumam. A chwila! Ja wiem, patrzcie! Te króliki jeszcze wskazują palcem w daną stronę. To jak jest pełnia, która jest tutaj, to idziemy w prawo, bo królik skacze w prawo. Tak. Jak mamy teraz taki księżyc, to jest w lewo. Dobra, rozumiem. Nie przypatrzyłem się tym obrazkom wcześniej aż tak. Okej, fajne, fajne. No i teraz mamy jakby już skończone, mam rozumieć. I idziemy dalej. No, czyli jed- jednak się raczej nie możemy wracać. Tylko po prostu teraz e, w ramach zagadki to było. No okej. Ale nie, w ogóle... Tak, nie możemy się wracać, ale e, właśnie tego świetlika straciliśmy. I tu mamy takiego stworka. I chyba ten stworek będzie naszym przyjacielem jednak, bo on był na screenach, z tego co pamiętam. Więc no chyba to jednak będzie on. Tylko po prostu na początku gra nas chciała tak trochę wprowadzić. Okej, czyli pomogliśmy stworkowi, stworkowi jakiemuś. No hello.
Okej, tu mamy moment, w którym gra nas uczy, że możemy zamieniać się z tym stworkiem. I mamy teraz dwie postacie, okej, czyli potrzebuję spacji tutaj. Albo rozumiem, że też, tak, też tutaj klikając da się zmienić postać. Ale dobra, teraz pytanie, czym ten stworek się różni od naszej postaci? Okej, też jak kliknąłem na postać po prostu, to też się zamieniło. A, my na razie mamy tylko pójść dalej, dobra. A, tylko ja teraz muszę obiema postaciami przejść dalej. Okej. Dobra, mamy skrzynkę. To no tutaj raczej musimy to po prostu e, przesunąć na górę. I zaraz, a tym stworkiem mogę po prostu po tym wejść? Nie, ten stworek nie da rady. O, ale jest kamyczek, dobra. Czyli ten stworek najpierw musi wejść na kamyczek, a potem dopiero na tą skrzynkę. Ale teraz tak, my musimy luną najpierw ten kamyk przesunąć. Okej. To czyli w ten sposób będzie wymagała, polegała, na, na tym będzie polegała nasza współpraca. Ale okej, on musi najpierw zejść, żebym <laughs> mógł to e, przesunąć. Mm. Ja nie mogę tego kamyczka przesunąć. Hmm. Tak, bo tutaj mamy interakcję, a tutaj nie mamy. No to jak w końcu? Chyba że jednak z tym stworkiem na... Hmm. A ja wiem, dobra. Po prostu e, musimy przesunąć najpierw teraz tę skrzynkę, żeby ten stworek wszedł na nią i potem dopiero przesunąć skrzynkę w prawo. Okej, spoko. Trochę nie wiem, dlaczego kamienia bym mogła nie móc przesunąć, ale no. Dobra, teraz wskakuj. No i my teraz luną od lewej przesuniemy do drabiny już tę skrzynkę. I będzie gotowe.
E, za daleko. Troszkę tutaj i puszczaj, puszczaj. Dobrze. No to najpierw stworkiem, ale fajnie on skacze. <laughs> E, I teraz naszą postacią. No i idziemy dalej. No okej. Okay. Uuu. Jakaś maszyneria tutaj jest. Okej, na razie to nic nie robi. Mamy jabłka. Okej. Czyli raczej to mamy przesunąć pod tę rurę tutaj. Co teraz? Tu też jest drabina, więc jakby tu się dało przejść, ale... Okej, tu może wejść stworek, ale na drabinę już nie. Hmm. Ale tu mamy jeszcze coś do... Jakieś pokrętło mamy. Aha, my tu rury ustawiamy. I co teraz? O, i coś tu leci, leci. I się podgrzało to. Okej, teraz zmieniamy rurę i... I wciągamy jabłka. Aha, ja rozumiem, że zrobiliśmy sok jabłkowy? Aha, i odpady poleciały do jakiejś myszy. Mm. Okej. To teraz spróbujmy... E, nie wiem, co spróbujmy. W sensie weźmiemy te jabłka i weźmiemy, żeby jakby odpady poleciały tutaj może. Może coś to zmieni. Tak, niech, niech to tam się robi. Ale ja nie mogę tego zmienić. Okej, jak już zaczęliśmy te tworzenie tego, to już nie można zmienić tym pokrętłem. Okej. No tutaj jest jakby drabina, więc raczej to jest po coś. Ale no...
Mogę to przesunąć dalej w prawo, no to dobra, wiem, to teraz się dostanie do drabiny nasz stworek. Okej. I co teraz? Dokąd możemy teraz pójść? Chwila, jak przesunę tę rurę, to czy on może tu wejść? Nie. Hmm, dobra, no to może zróbmy jeszcze raz te yy, jabłuszka. Nie, pójdź to, pójdź tutaj. I teraz w lewo. To jeszcze raz zrobimy ten sok. I może teraz nam stworek jakoś pomoże. Hmm. Dobrze, najpierw bierzemy te, nie wiem, paliwo. E, i potem jabłuszka. Nie wiem, to... No tym stworkiem jak jestem tutaj, to dosłownie nawet się nie mogę poruszyć. O, wejdź na to, wejdź na to, wejdź, wejdź. Nie, nie zdążyłem. Kurde. Dobra, ale już rozumiem. Mm. No to trudno, musimy jeszcze raz to porobić wszystko. Okej, czyli widzę, że głównie nasz stworek będzie nam potrzebny do przedostawania się w takie miejsca jakieś takie, no, trudniej dostępne teoretycznie. W ogóle ten stworek wygląda jak taki kot, tylko taki zdeformowany, w sensie jakiś taki, znaczy no, dziwny. Ale no, trochę, trochę coś pod kota to podchodzi, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, i teraz obstawiam, że jak zamienimy... Nie, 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 zapomniałem postaci zmienić. Zamienimy rurę, to teraz będziemy mogli naszym kotkiem przejść. Okej, jesteśmy tutaj. Tam, gdzie ta jakaś mysz, szczur. Hmm. Tutaj możemy. Albo tu mamy w ogóle wyjście. A, i teraz jako Luna możemy te drzwi otworzyć po prostu. Okej, fajne, fajne. W ogóle przydałoby się jakoś tego kotka nazwać, tak myślę. Ale nie do końca mam pomysł jak. Nie wiem, nazwiemy go Antek. To jest kot Antek. <laughs> Fajnie wskakuje po tej drabinie, że to długo trwa ogólnie.
Dobrze, no to idziemy dalej. I myślę, że teraz rozwiążemy już ostatnią zagadkę na ten odcinek. Okej, teraz jesteśmy w jakiejś kuchni. O, i tu mamy tę dziwną mysz znowu. Okej, tu mamy jakiś koszyczek. O, i możemy dodać grzyby. O, w ogóle tutaj są ten... E, jakieś receptury. Mamy papryczkę chili, no i to jest jako ogień, mamy rybę, no i woda, no i mamy grzyb jako taki wiatr jakby, okej. Mm. A jak znowu wezmę te... Nie mogę wziąć tych składników znowu, okej. Okay. To co my tu jeszcze możemy zrobić? Tu jest coś zarośnięte, aha. To rozumiem, że musimy zrobić jako, że ogień, tak? Bo spalimy to niby. Ech, tylko że mam pytanie, skąd w ogóle wziąć e, inne składniki? W sumie co ja teraz mogę zrobić, bo tak na jedno e, zrobienie tej, dodanie tego, tych grzybów e, zablokowało mi wszystkie interakcje. Dobra, weźmiemy antkiem, coś zrobimy. Może coś się da. O, tu możemy wskoczyć. A, my jakby... Tak, my podgrzewamy tę zupę. Okej, daliśmy jedzenie tem, tej myszce. I co się jej stało? Okej. No mysz nam urosła do dość potężnych rozmiarów. A, i możemy ją przesunąć. Dobra, no to na pewno to musimy postawić gdzieś obok tego, żeby nasz kotek mógł wejść wyżej. Najprawdopodobniej. Albo obok tego. Nie wiem gdzie dokładnie, bo może on wejść na tutaj? Tak, może wejść tutaj. Ech, to raczej gdzieś tutaj. A! Aha. Rozumiem, to ta mysz miała dmuchnąć w ten. Eee, w te ciernie. Ale to... A mogę inne składniki? Aha, tak to robimy, dobra. No to obstawiam, że papryczka chili ma być i spalimy ciernie. Dobra. Dawać to. Tylko też obstawiam, że trochę za blisko postawiłem tę mysz. Eee, więc to trzeba będzie też... A to już działa automatycznie. Już teraz ee, nie musimy tego podgrzewać, bo już zagrzaliśmy.
Ale dobrze, no to mysz się nam najadła. No i ją teraz przesuniemy. Tylko teraz tak w miarę blisko tych cierni, żeby była pewność, że załapie nam. Dobra. I teraz. Ej, no o tak, dobra, już myślałem, że nie zadziałało, ale no, czyli dobrze myślałem, po prostu mieliśmy wybrać odpowiedni... Aha, to nie koniec. A, to nie tylko odpowiedni składnik, tylko po prostu różne składniki. Dobra, to teraz obstawiam, że bierzemy grzybka, żeby był wiatr i żeby jakby ten ogień e, rozniecić jeszcze bardziej. A następnie zgasimy go wodą. Dobra, kumam. Dobra, no to teraz po raz kolejny skaczemy na mysz. Nie? To czyli teraz jednak woda? Hmm. Okej. Niech im będzie. Bo raczej wystarczająco blisko położyłem, się położyłem, przesunąłem tę mysz, więc raczej z tym nie powinno być problemu. No tutaj jest maksymalnie. No to dobrze, no to skaczemy. Niech będzie to z wodą jednak. No i teraz jakby to opadło. Hmm. Trochę jak dla mnie to nie ma sensu. Ale to niech, no to zrobimy na koniec jednak wiatr. Ale myślałem, że my mamy ten ogień po prostu bardziej rozniecić. Chyba, ale to jed, jednak mamy też kolejność tu pokazaną, co nie? Więc jakby mamy to chyba w kolejności zrobić po prostu. To czyli to jednak będzie, że podpaliliśmy to, ugasiliśmy i teraz jest słabe i możemy to wiatrem zniszczyć po prostu. No okej. Myślałem, że to trochę inaczej będzie wyglądać, ale no trudno. No, teraz się po prostu rozpadło, bo było już słabe przez to, no, że spaliliśmy to jednak. No i dobrze, teraz będziemy już szli do jakiejś tam kolejnej jeszcze lokacji. No ale na tym już sobie ten odcinek skończymy, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie, co myślicie o tej grze, bo ja myślę, że to jest tak coś ciekawego, że robię trochę, że gram w trochę inną grę niż zwykle. Taki inny typ gry. Gra mi się wydaje ogólnie ciekawa. Na razie zagadki są dość proste, ale no myślę, że to się raczej jakoś rozwinie potem. Więc dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.